Dopóki tchu mi w piersiach nie zabraknie, nie mów mi, bym przestał w niebo patrzeć. Dzień dobry, dzień dobry. Nie chcę spoilerować, ale zapuszczam włosy, nie? Dobra, idę do mojego kolegi, który zaraz wam wszystko wytłumaczy. Kolegi, przepraszam, partnera.
I und die sorgen zu ersaufen, alles was ich weiß.
Cześć, Artur.
O, siemanko.
I tak musimy wytłumaczyć e, widzom wszystko, co wytłumaczone jeszcze nie zostało. A nie został wytłumaczony format, nie został wytłumaczony prize pool, nie został wytłumaczony harmonogram.
Oj tak. Oj tak. Harmonogram.
Kilku zawodników pewnie znacie, a kilku będzie wielką dla was niewiadomą. Czy znów będę najlepszym midem na turnieju? Tak.
No jest taka szansa. Tak?
Teraz powiedz, kto jest kim, brachu.
Dobra. Mamy Agresivo. Agresivo to jest tak. Tobiasz Chiba, gra w Lola chyba już, nie wiem, chyba profesjonalnie trochę. Wielokrotny mistrz Polski. Na, wielokrotny y, półfinalista i chyba finalista E U Masters. Mistrz Francji, y, więc grał w Lecu. Y, to jest nasz top laner z naszej drużyny, Agresivo. Ziomek przegrał, to jest jedyny chyba, jeden z niewielu ludzi, którzy przegrali na competitive grę cztery na pięć. To podopieczny Delorda, o. Mamy Arquela, no to Arquela nie muszę przedstawiać, no Arquel, Krzychu to Krzychu. Klasa, Malphite, Ornn, wiadomo.
Czy może zerkniemy na O P G Krzysztofa? Jaki on ma nick teraz na Weście? D cztery, osiemdziesiąt osiem L P.
Ale jak rozpierdala, patrz, patrz jak rozpierdala.
Sympatyk Kleda, Nafiri, Yoricka, Ilao i Warwicka. Nietuzinkowe są te picki, ale nie oszukujmy się. To nie są piki, na które na co dzień grają toplanerzy w tym turnieju. Może zaskoczyć.
Simi Wagno to ziomek, który możecie kojarzyć głównie z TikToka, jeżeli tak, taki zwykły casual. Też mistrz Polski wielokrotny.
Co? To taki nerd, nie? Ja wam pokażę go.
O, to jest Simiwak, tak.
Jesteś niezłym ciachem, w nawiasie ładnie ciachasz, dzięki.
<laughs>
Dobra, dla widza mogę zagrać Gwen, nie jest to
To jest Miwak, tak.
No.
Wielokrotny mistrz Polski, w Hiszpanii teraz gra, w drużynie Ibaja, tego co tą bitą śmietankę organizował. Da, Glebo, no to Glebo to jest, wpisuj na TikToku, Konsacz.
Ciekawostki do solo queue. Czy wiedziałeś, że postawienie warda zapewnia wizję w promieniu dziewięciuset jednostek? Wykorzystaj totemy wizji na swoją korzyść.
No co?
No i to jest Konsacz.
No widać, że wiedza o grze jest, tak?
Glebo... <laughs> Wielki mózg ma na pewno, tak. No to Rybson to Rybson.
Ja może coś powiem. To jest najgorszy by far dżungler tego turnieju. Prawdopodobnie zostanie zgapowany w każdej grze, ja będę musiał go ciągnąć za kudły.
Tak.
Abuser Kha'Zixa niczym innym nie potrafi grać. Będzie ciężko.
Gdzie to, to jest jedyny dżungler, który nie grał w Lecu, <laughs> widzowie, nigdy. Nigdy nic nie wygrał i nigdy nie grał w Lecu. To jestem ja. Inspired wielokrotny bywalec na Worldsach.
Mhm.
Rookie of the Split chyba w ogóle w w, w Lecu. W L C S-ie był M V P of the Split. Zwycięzca na pewno L C S-a. No i, no, no i Kacper, to, no znać Inspireda, no kto nie zna Inspireda? Cinkrof, trzy razy E U Masters, yy, w Lecu, kolego Wysockiego w Lecu mu nie poszło, ale trzy razy E U Masters wygrał.
Kolega Wysockiego.
Mistrz Francji niejednokrotny i mistrz E U Masters, więc zajebiście. No i masz Szlatana, Szlatan chyba E U Masters nigdy nie wygrał, ale na pewno był dużo razy na E U Masters. Wydaje mi się, że mógł wygrać Francja, nie pamiętam. Rookie of the Split na pewno w L C, w, w L C, yy, w L E C. Yy, i do tego jeszcze... Tak, i tyle.
I zrobił kiedyś przegląd RedTube'a na streamie.
<laughs> No tak, no.
RedTube'a, sorry.
Nie, nie, on nie RedTube'a, on X Videos, o, <laughs> X X Videos. No potem XAYoo, no to, no to XAYoo. Tutaj no nie trzeba przedstawić, jak jesteście na tym kanale.
Legenda.
Over, Overpow, też pewnego rodzaju legenda midlane'u. L C S, P L E, jakieś wygrywane Mistrzostwa Polski, no niejednokrotnie. Znana persona na polskiej scenie League of Legends. VYSOTZKY, no to akurat nic nie wygrał nigdy, ale święca się i się tryharduje.
Ale zaprosił mnie do lobby na duo.
Ale tryharduje.
No.
No i Czeko-, Czekolad, mistrz Polski, zwycięzca E U Masters, we Francji coś tam dyma.
VYSOTZKY, aha, VYSOTZKY, nie no, VYSOTZKY powiem tak, zacięcie ma do rywalizacji. Przypomnijmy, że kiedy nikt nie dał rady, to jako, on jako jedyny pociągnął ogonek na fasolkach. Także to nie jest gracz, którego zjada presja.
No i potem mam tak, Póki Style, wielki ziomek, nie, pewnie niejednokrotnie mistrz Polski, yy, finalista E U Masters, legenda polskiego strzelectwa, Giga Sigma, o, czekola-, y, o Póki Stylu.
O kim teraz mówimy? A co o czekoladzie powiedziałeś?
No, że coś tam, że wygrał E U Masters, mistrz Polski, wicemistrz Francji na pewno, w L C S, w, w Lecu grał, no.
Tak, kiedyś na Lanie, to było sześć lat temu, przegrałem Zero na Olafa, jeden na jeden na Howling Abyss na czekolada. Mam okazję i wykorzystam ją, żeby się zrewanżować już niebawem na XAYOO Cup numer dwa.
No i potem Póki Styla, to już mówiłem, Odi, no to Odi, finalista poprzedniego XAYOO Cupa, fajny, miły ziomek, Aphelios, one v nine, Syzyf, o, Syzyf Drutut Cupa i mistrz Polski, mistrz Polski na pewno. Dobra, mamy potem Ulight, no to Ulight, no to nie wiem, bywalec w L C S-ie, najlepszy polski strzelec przez wielu uważany przez, yy, przez lata, zwycięzca E U Masters, stały bywalec na E U Masters, rank pięć miał w tym sezonie, yy, Syzyfek, młody, gniewny, taki nerdzik z żółtymi papierami, yy, tysiąc coś punktów ma, ziomek, clueless strasznie, jeżeli chodzi o życiowe aspekty, ale chyba lubi grać w Lola i stara się, więc ma tysiąc punktów, nic nigdy nie wygrał, ale ma tutaj właśnie to jest pole do popisu, żeby udowodnić swoją wartość. Pyrka to y, stały bywalec polskiej sceny League of Legends, aktualnie Gra w Hiszpanii, totalnie zastępowali drugą ligę, nie, drugą, drugą ligę hiszpańską. Ale długo gra, już Lola jest dobry. Pyrka, tak, gra dla Pyrki. Potem mam Marlona.
Maron też długo gra w Lola, jest dobry.
Yy... Nie, Marlon akurat krótko gra w Lola. Wydaje mi się, że nie wygrał w Hiszpanii, ale grał w tym Heretics teraz z yy, Flakedem, czyli ten...
Ile to jest krótko?
No tak, z roczek dwa.
Co kurwa?
Ale w sensie competitive, competitive, nie wiem ile gra długo. A.
A, ja mówię tak ogólnie.
Marlon spoko jest, Marlon jest spoko. Yy, dob, on, oni się od nim lubią, to jest dobry, dobry botlane. Yy, no i co dużo mówić, tysiąc pięćset punktów ma aktualnie, więc high elo, to jest jakiś tam rank coś tam. Potem Wojtuś, no to Wojtuś nie muszę przedstawiać, czy muszę?
No to no, Xayoo, nie?
Wo, no to ma tak napisać, że Wojtuś od XAYoo, tak, to ten Wojtuś. Yy, zwycięstwo poprzedniego XAYoo Cupa. Te, mistrz Serbii na pewno, chyba mistrz Polski w ogóle. Na E U Masters grał, zajebiście. No i Kaseko, Ładny Pony Lulu, chyba kiedyś wygrał drugą, drugą ligę niemiecką, ale nie, nie jestem pewny, nie z ręki uciąć. Teraz próbuję rozszerzyć Champion Pool, Rank one, nie wiem jak tam pik był, tysiąc sześćset.
A teraz jak idzie?
No chujowo chyba.
<laughs>
Na pewno poniżej oczekiwań, nie? czterysta trzydzieści, no. To tak jak mi, trolują, trolują, mnie też trolują.
Gdzie Yamato? No Yamato ten. Wy...
Yamato nie mógł, bo ma wedding, ma wedding.
<laughs> Weeding. Weeding z ziomalami. No, takie są kurwa składy. O, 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 o.
Co to? O!
Format, który zaprezentujemy na tejże drugiej edycji XAYOO Cup jest następujący. Wcześniej, przypominam, tylko wygrane czempiony były zbanowane dla drużyny, która nimi zwyciężyła do końca serii, a więc było zbanowanych w piątej grze maksymalnie dwadzieścia czempionów i one się jeszcze do tego mogły powtarzać, więc to nawet nie było dwadzieścia czempionów. Teraz jest dużo bardziej crazy, no plus bany, ta jest, bez kitu.
Plus bany.
Teraz jest dużo bardziej crazy. Co grę wypada dziesięć czempionów, które zostały w niej zagrane. Do tego y, przed każdym draftem oczywiście każda drużyna wybiera jeden ban, który zostaje do końca serii, więc potencjalnie wykluczonych czempionów, jak możecie przeczytać wytłuszczoną żółtą czcionką, jest pięćdziesiąt postaci. Także czwarta, piąta gra już może być taka spicy, nie? Nie, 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 nietradycyjna. No, drabinka jest taka sama, nie? Taka, <laughs> taka sama, jak ze zdjęcia drabinka. <laughs> Jak była, codziennie od czternastej zaczynamy, po jednym B O pięć, zaczyna się drugie B O pięć i tak, kurwa, dnia każdego.
Uwaga, dla wszystkich zainteresowanych, którzy mają I Q poniżej czterdziestu. Jeden mecz jest po drugim, czyli na przykład gra Team XAYoo versus Team Syncroft i po nich gra dopiero następna dwójka. Nie grają równolegle.
Zaraz rozlosujemy oczywiście mecze. Teraz pytanie, co robimy z prize pool. Wcześniej czwarta drużyna nie dostawała nic.
Okej, a...
Z mojej kieszeni jakby, wiesz, idzie dwadzieścia pięć koła, żeby było o co grać. Żeby tego nie dzielić po prostu, to wpierdolimy to albo dwadzieścia pięć za pierwsze, drugie, albo dwadzieścia pięć za pierwsze miejsce.
O. To był mój pomysł. dwadzieścia, dwadzieścia pięć imo lepsze.
dwadzieścia pięć widzowie chcą, czyli nagroda pocieszenia dla przegranego finału.
No.
A teraz!
Wielkie losowanie par.
Nie pamiętasz oczywiście, w którym jajku są jakie drużyny, ale jeszcze zamieszamy, tak?
Możesz raz to wymieszać.
Spójrz w drugą stronę
Masz,
A, mieszam, dobra.
dla
zamieszaj.
Ja nie widziałem.
pewności, Artur zamiesza.
Dobra, zamknę oczy.
Weź przypadkowe jajko z oto tej plastikowego kontenera. Pokaż nam, co się kryje pod nim, w nim. Jaka to będzie drużyna? Jaka to będzie drużyna?
Dobrze, więc weźmy te jajeczko.
Ale to może ja będę otwierał.
O, ale jajo. Niech rozłupie Oliwka to jajko.
Dobrze. Rozłupujemy. Bardzo duża kartka i tutaj mamy, uwaga, uwaga, będę rozwijać do kamerki.
Tak.
VYSOTZKY i Cinkrof.
Wysoki i cicho.
Pierwsza drużyna. Okej.
No dobra, no to, a, dobra, to wziąłem to już.
To jajko? Dobra.
Jak?
Dobra, następne jajo.
Ale nie, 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 nie to.
O, dobra.
To mi się nie podoba. Ja coś czuję, że my tam jesteśmy.
No dobra, to te albo te.
Yy... Nie, poczekaj.
Czuję moc tego. Tak mi się wydaje, że to jest te, no.
Tego? Nie ma nas tam, prawda? To dobrze, to otwórz to, to otwórz to.
Nie, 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 nie. Tu, tu jesteście. Tutaj nie mam was, bo tu sprawdzałam jak coś. Znaczy, Boże, nie sprawdzałam oczywiście, nie.
Nie! Miało nas tam
Kurwa.
No to pakowałam was w maliny, no.
nie być, kurwa! I chuj! <laughs>
Kurwa.
A nie chcieliście malin?
Ja pierdolę, ale ciężki meczor.
Znowu z dużym rakieta, kurwa.
<laughs> Ale nie mów tak!
No to pakowałam was w maliny.
Dobra, Oliwka, idź już, spierdoliłaś wszystko. Oczywiście pierwsze zestawienie XAYOO Rybson kontra VYSOTZKY Cinkrof.
Teraz to chuj.
Także na drugi meczyk mamy przyszykowane Kaseko Czekolad kontra Arquel Overpow.
No dobra, nawet
Powiedz mi, Artur, oddasz proszę słuchaweczki już?
Dobra, tak, już, już oddaję.
O, dziękujemy ci bardzo, dziękuję.
A czemu? Nie, nie, nie potrafiłem?
Wielkie brawa, wielkie brawa, to była Oliwia. Okej, czyli my gramy wieczorem zatem. A rano o czternastej będzie grał Arquel Overpow kontra Kaseko Czekolad. No, ciężki mecz nas spotkał, nie oszukujmy się. Wiele osób, w tym yy, profesjonalni analitycy esportowi, stwierdzili, że drużyna pod tytułem Simiwak, Cinkrof, VYSOTZKY, Woolite, Wojtuś są faworytami tego turnieju.
No, y, to żeby rozwiać wątpliwości, to tak. Y, Yamato nie mógł grać, bo ma ślub, niestety. No, nie mógł też komentować, nie będzie niestety streama Yamato, Biblet Hump, wiadomo, kolega nie mógł po prostu. Y, Jankos miał być, ale przesunęła nam się data, no i Jankos niestety też wypadł, więc jest jak jest. Y, mieliśmy też Trimbiego, gracza z Worldsów, ale mm, tam, tam zdrowie, zdrowie tam niestety nie pozwoliło Trimbiemu, więc szkoda, ale życzymy zdrówka dla Adriana. Adrian jest w gotowości w razie czego zasubować, gdyby w awaryjnej sytuacji strasznej, więc jakby jakiś support się wykluczył, to zawsze może Trimbi wjechać.
Na komentatorce na każdym streamie kto inny, no bo po prostu sobie będą co-streamować. U nas będę to pewnie ja, Rybson i może ktoś się dołączy, nie? Jak był ustawiany te składy, że VYSOTZKY ma czterech prograczy? Nie wiem, nie? To ten głupek robił, kurwa. Nie podoba mi się to, bo szczerze mówiąc mogłeś dać, kurwa, każdemu tych dobrych graczy, tylko czemu akurat jemu, kurwa?
Spokoluj.
Będzie siedział i się cieszył, kurwa, że wygrał.
Spokojnie.
Nic mnie tak nie wkurwia jak zadowolony VYSOTZKY, nie? No e, no co wy, damy radę, kurwa.
A jaki hashtag na Twitterze?
Hashtag Noxakup? Nie mam najsłabszych teammateów, kurwa, mam najlepszych teammateów. Moja drużyna rozpierdala i się przejedziemy, kurwa, po tym turnieju. Wtedy też nas, kurwa, nikt nie wierzył i co? I kurwa trzy zero we finale. Poza tym napiszę, kurwa, parę <laughs> gorzkich słów, może Wojtusiowi na P W przed gierką. Mu się rączki zatrząsą. To zobaczymy, jak mu pójdzie na botlane. To co, widzowie, widzimy się na XAYOO Cupie, prawda? Trzymajcie się zdrowi, szczęśliwi, kurwa. Takie tam. Pa, pa.